Dobry wieczór Państwu, Danuta Holecka, zapraszam na główne wydanie Wiadomości.
Cieszę się.
Zastraszanie i ekonomiczny szantaż. Na takie metody wobec Polski nie po raz pierwszy zdecydowały się brukselskie elity. Prezydent Andrzej Duda został uhonorowany na Węgrzech.
Co nie podoba się unijnym urzędnikom.
Za obecne tempo wzrostu cen odpowiadają decyzje Unii Europejskiej, a nie krajowa polityka pieniężna.
A jeżeli nam wstrzymają to, co nam się należy, to my wstrzymamy też naszą, w takim zakresie naszą składkę. Przecież my utrzymujemy tę Unię i tych ogromną ilość darmozjadów.
Ostatnio chęć opuszczania Unii Europejskiej przypisano marszałkowi Ryszardowi Terleckiemu, choć jedynym politykiem w Polsce, który zgłosił postulat zorganizowania referendum w sprawie polexitu, jest Grzegorz Schetyna.
Od dziś żołnierze obrony terytorialnej są w stanie podwyższonej gotowości. Ta decyzja może zwiastować przełom w podejściu do zabijania nienarodzonych dzieci.
Jesteśmy w bardzo trudnej sytuacji.
Cieszę się.